Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę, jak gotować cieciorkę. Cieciorkę zalewamy zimną wodą na 12 godzin. Najlepiej zrobić to na noc. Najlepiej wybrać cieciorkę ekologiczną, wtedy będziemy mieć pewność, że jest dla nas bezpieczna. Ja już ją wczoraj namoczyłam w zimnej wodzie. Pozbywamy się wtedy szkodliwych puryn, które mogą być powodem na przykład boleści stawów, kości, mięśni. Po tym czasie zlewamy wodę i porządnie płuczemy pod bieżącą wodą. Zalewam cieciorkę porządnie wodą, tak żeby ją przykryć, i wstawiam na palnik. U mnie, jak widzicie, sporo cieciorki, pół kilograma namoczyłam w zimnej wodzie. Będzie mi potrzebna do dwóch posiłków. Jeden z nich to kotlety z cieciorką i drobiem, a drugi przepis, na który już teraz zapraszam, to pasta z cieciorki i jaj. Jeśli kupujecie cieciorkę zwyczajną ze sklepu, tam na pewno będzie sporo konserwantów. Proponuję dodać troszeczkę octu winnego albo owocowego. W tym przypadku ocet ułatwi nie tylko wydzielanie się puryn, ale dodatkowo oczyści cieciorkę z konserwantów. Chcę, żeby wszystko to, co niewłaściwe, przeniknęło do wody. Znowu wszystko wyleję na durszlak, przepłukam jeszcze raz porządnie cieciorkę pod bieżącą wodą, naleję następną świeżą, będę gotować około godziny czasu. Smak cieciorki możemy podkręcić kilkoma ziarnami ziela angielskiego, dwoma, trzema liściami laurowymi. Jeśli chodzi o przyprawianie solą, można to zrobić, ale dopiero pod koniec gotowania, wtedy sól nie utrudnia zmiękczania cieciorki. Gotujemy około godziny, niektórzy wrzucają sodkę, ja już to sprawdziłam, z sodką nie trwa to o wiele krócej, chyba że ktoś wsypuje jej bardzo dużo, nie polecam. Jeśli chcecie, możecie sprawdzić. Ja gotuję normalnie, mięknie cieciorka około godziny. Po prostu próbujemy, sprawdzamy, jak jest już miękka, odcedzamy wodę i gotowe.
Dziękuję za uwagę, zapraszam na kolejne filmiki.